Gromkimi brawami radni podczas sesji nagrodzili Michała Graczyka, prezesa spółki Lotnisko Leszno i Mateusza Webera za organizację pikniku lotniczego Antidotum Air Show. W ciągu 2 dni do Leszna przyjechało ponad 75 tysięcy miłośników pokazów lotniczych.
Że powinniśmy być bardzo dumni jako mieszkańcy Leszna, że sprawiliśmy ten magiczny moment i to w takim światowym wymiarze. I ja jestem z tego bardzo dumny i miałem przyjemność naprawdę współpracować z tak entuzjastyczną ekipą i pełnych pasji ludzi, których marzenia właśnie spełniają się w Lesznie. Myślę też, że ten feedback od pilotów z różnych załóg zagranicznych był taki, że dla wielu z nich były to najlepsze pokazy, na których byli. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję za zaufanie i za wsparcie i myślę, że to jest ważne, że możemy to dalej rozwijać i wierzcie, że nie spoczywamy na laurach, tylko zabieramy się do roboty na następną edycję. Jeszcze parę rzeczy jest do poprawy i myślę, że tyle. No, zrobimy jeszcze fajniejszą imprezę, myślę, a teraz już zapraszam na Leszczyńską Noc Balonową, bo to też jest fantastyczne wydarzenie. Dziękujemy bardzo.